Gdzie my teraz mamy? A, my mamy iść tu. Okej, okej. Okay. To jest to. A gdzie jest drzewo szeptów? Tu. The Tree of Whispers. Nahantu cię potrzebuje drzewo.
Duchy Nahantu kiedyś niechętnie patrzyły na nasze próby zaglądania za ich granice. Ale działania władcy nienawiści sprawiają, że tworzą się nowe sojusze.
Cokolwiek zapragniesz.
Słodziutka. Mm.
Nasza umowa wciąż obowiązuje. Zwrócimy nasz wzrok na skażone Nahantu, a ty odbierzesz nasze długi.
To jest. Pięknie. O, Nahantu muszę zebrać ten. Okej. Ciekawe, ciekawe. Ale czekaj, zanim tam zejdziemy, czekaj, my mamy dużo tych? Chyba tak, nie? Chyba damy radę to zrobić. To tak przy okazji. Chłe, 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 chłe. Magellan.
Jeszcze chwilę.
Hmm, cztery są potrzebne, dobra.
Potrzebuję więcej czasu.
No i co to jest, że ja dostaję taki damage od trutki, kurde, nie? To jest masakra jakaś. Midnight Hunt. Uuu, Embrace Mother. Midnight Hunt.
Taką trutę dostaję, że ja pierdzielę, nie?
Potrzebuję więcej czasu. Potrzebuję więcej czasu.
Ja mam co? Ja mam sana, nie? Właśnie. Moon, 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 moon.
Potrzebuję więcej czasu.
Ant. Nice. osiemset. Tak jestem, po ile chodzi, nie? To jest wigor, ma tylko ten jeden, siedem na przykład. Za wiele nie chodzi, nie? Siema, siema, Tornado. Siemaneczko, siemaneczko. Co tam za tam? Jak tam, jak tam? Jak tam, jak tam?
Potrzebuję więcej czasu.
Ciężko? A czemu ciężko, panie?
Potrzebuję więcej czasu.
Co się dzieje, panie? Powiedz mi, co się dzieje? O, tym razem głowę trzy jakieś padły. Frostborny. Uuu. Up to forty percent chance to deal uh, three sixty cold damage. Nice, nice. To jest niezły, bym powiedział. O, może gdzieś tam się sprzedać. Chłe, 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 chłe. dwadzieścia. Co to jest? I, e, dwadzieścia siedem procent mamy, ale jest w nawiasie trzydzieści do zera procent? What? <laughs> Okej. Mam te nowe komputery i są problemy trochę, e, może nie duże, ale są, przegrzewa się procek trochę, nie wiem czemu. LOL? E, ale co masz za, za procek, jakie masz chłodzenie?
I, i na czym problemy w sumie polegają z tym przegrzewaniem się?
Potrzebuję więcej czasu.
Tu, tu, tu.
Potrzebuję więcej czasu. Mam za mało wigoru.
Co? Jak za mało wigoru? What the hell? Co, co mi wigoru zabrakło?
Jeszcze chwilę.
Um, i siódemka czternastej generacji. Uff. Uff. A chłodzenie? A chłodzenie, no który masz? Eee, no jakby to powiedzieć, Intel czternastej i trzynastej generacji mają problemy właśnie mm, z przegrzewaniem się. Szczerze powiedziawszy. Um. No, więc... E, no, musiałbyś poczytać. Nie wiem, czy oni tam jakiegoś update'u nie dali. E, nie wiem, czy to BIOS bardziej na płytę główną, czy po prostu chipset jako sterownik. E, nie mam bladego pojęcia, trzeba byłoby poczy poczytać, ale na bank, na bank coś, coś, coś tam, coś było, nie? E, że się jarały procki nawet wręcz bym powiedział.
Potrzebuję więcej czasu.
A nie, że jak gram w roboty mi chodzi. E... No, no jest tam problem właśnie, nie?
Jeszcze chwilę.
I, i komputer się resetuje. Dobra, powiedz mi, składali ci w sklepie, czy sam sobie składałeś kompa? Czy ktoś ci składał? Taki znajomy, Jezus Maria, panie, kurde. No teraz pytanie tak, czy masz pastę na procku, czy zdjął folię e, z, e, z radiatora, tam pod spodem od, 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 od chłodzenia. No bo jak tego nie zrobił, to panie, to się dziwisz, kurde, że ci do dziewięćdziesięciu stopni, kurde, podchodzi. Masakra jakaś, kurde. To jakiś niekompetentny człowiek, kurde, jest. Nie dajesz jakimś no-name'om, kurde, do, do składania i tak jest później, nie?
Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę.
W ogóle to ja chciałem dać e, do co się zna. No tak, no bo tak się powinno dawać, kurde, nie? Do, do kogoś, kto się, kto się zna, kurde, na tym, nie? A nie do jakiegoś, kurde, totalnego nuba, którego nie wiesz, czy się zna, czy się nie zna.
Potrzebuję więcej czasu.
Że mi tak suszył głowę, że e, te części, że ukradnie, lol.
Jeszcze chwila.
No i teraz masz. No nie, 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 nie. To, to moim zdaniem powinien ci ten ziomek, który ci składał, teraz przyjechać do ciebie i to sprawdzić dokładnie, nie? I ja bym się zapytał, pastę nałożyłeś? Ściągnąłeś folię? No to sprawdzaj teraz. I przy tobie, kurwa, niech to sprawdza. Żebyś mu, kurde, go za uszy, kurde, pocisnąć, nie? Że taką ci manionę od odwalił, nie? I wtedy ojcu możesz, kurde, przysadzić. Kogo mi tutaj poleciłeś, co? Oj, aj, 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 aj. A, tu jeszcze jest ten.
Skończone.
Już powoli ogarniasz? Nie, no dobrze, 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 że ogarniasz, nie? Ale mówię, nie? Ja na przykład nie bawiłem się przy moim kupie w um, samodzielne składanie, tylko no, powiedziałem, jak kupuję, no to kurde, ja, niech mi to złożą, kurde, przynajmniej kurde nie będę musiał się męczyć z niczym, nie? Więc była to bardzo dobra e, decyzja moim zdaniem, bo ja nie musiałem się męczyć. Płacę, wymagam, cyk, elo, do widzenia. Wszystko śmiga. Wszystko popierdala. Find the golden snakes. No zobaczymy, co to są za, za sneki, snaki. No, ale nie, mówię, mówię serio teraz, nie? Żeby teraz telefon do ziomka i powiedzieć, procek mi się przegrzewa, przejedź i zobacz, co jest grane, nie? Bo mam pewne obawy, że nie dałeś pasty, albo nie ściągnąłeś um, folii z radiatora, albo obie rzeczy naraz, nie? Masz mi przyjechać i zobaczyć, co jest grane, nie?
Potrzebuję więcej czasu.
Że tak bym powiedział.
Potrzebuję więcej czasu.
Przyjeżdża i niech ogarnia. Mówię. Patrzeć na, na łapskę i niech, niech to robi, kurde, niech sprawdza, nie?
Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę.
Tak ja zaraz doczytam, bo na razie nie jestem safe, a nie chcę paść też.
Potrzebuję więcej czasu.
Tu, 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 tu. E, bo w firmie z I T G D M yy, ma zajrzeć do P C w przyszłym tygodniu może coś ogarnie, jak nie, to będzie umówione z tym chłopem, co gada...
Potrzebuję więcej czasu.
W grudniu dopiero? Czemu w grudniu dopiero? Yy, a, a z tym chłopem, co gadałem wcześniej części... A, to ten, z tym twoim chłopem, dobra, dobra, dobra.
Jeszcze chwilę.
Yy, wszystko ma wyjąć, sprawdzić, włożyć, no, testować. A czy no moim zdaniem to przede wszystkim yy, pierwsza rzecz, jaką powinien zrobić, wszystko wyjmować, tylko odkręcić chłodzenie i zobaczyć, co tam jest. To jest simple as that.
Potrzebuję więcej wigoru. Jeszcze chwilę.
A, no tak, no tak, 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 tak. No, no, no ale, ale mówię ten. Yy, moim zdaniem nie trzeba wszystkiego w pierwszej kolejności na sto procent zdjąć radiator yy, yy, z procesora i zobaczyć, co tam się pod tym kryje. Jak tam będzie git, no to wtedy można szukać gdzie indziej, nie? Ale raczej, raczej coś czuję, że no. <laughs> To może być to.
Jeszcze chwilę.
No, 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 jasne, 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 spoko, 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 spoko. Lozik, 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 arbuzik. Arbuzik, arbuzik.
Jeszcze chwilę.
Ale mówię, na pewno w pierwszej kolejności chłodzenie zerknąć. Tak, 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 zdecydowanie, zdecydowanie. No bo wiesz, zapraszasz kumpla do siebie, kurde, tamtego też ściągasz i wiesz, jest wielka obserwacja. Później będzie można ten, wypomnieć, nie? Ale halo, panie, kurde, co tu pan tutaj robi, kurde, za, za gówno? <laughs> Tak, no tak, żeby po prostu wiedział, nie? Że odjebał totalną manianę, nie?
No co się e, zna, tylko wiesz, to jest taka osoba, co składa, komp, składała kompa dwadzieścia lat temu, więc wiesz, teraz się składa... Tak, tak, zdecydowanie się teraz składa <laughs> inaczej. Wiesz, ja swoje e, ostatnie kompy też tam parę lat temu składałem, dlatego mówię, kurwa, kupuję taki sprzęcior, mówię, no nie, no nie będę się bawił, kurwa, ręce będą się trzęsły, kurde, jak galareta, kurde, dostanę Parkinsona, cyk i do widzenia, nie? Mówię, nie. <laughs>
Zrobię dla twojego dziecka wszystko, co w mojej mocy.
Więc
Znamy ten stan. Być może istnieje.
wie, wiem, o czym piszesz, nie? Więc <laughs> sam, sam nie chciałem, pomimo, że, że się znam, wiem co i jak, ale no jednak gdzieś tam, nie?
Nie zjadaj już więcej dziwnych robaków, dziecko. O, <laughs> nie bój się.
A przy okazji mogłem, mogłem zobaczyć, jak, jak montują w sklepie.
To dzieło na twarz? Nie spotka cię taki sam los. O...
Jak dostarczają. Ja przecież za dwanaście, a nie mogę w grę ultra pograć, bo, bo się... No dokładnie, nie? To jest kurde ten masakra, nie? No ja mam za drugie tyle, więc... <laughs> Ale mówię, ja, ja powiedziałem nie, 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 kurwa, no tam mi złóżcie, tu macie kurde dodatkowy hajs. I do widzenia, tam wzięli tam z trzy stówki, czy tam cztery, teraz już nie pamiętam. E, więc, więc ten, więc mi złożyli porządnie. Eee, złożyłaś, złożyłeś obietnicę temu dziecku. Kłamałeś?
Nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że nie. O, masz krew, doskonale. Natychmiast zacznę ją destylować. A to co? Ząb Nangari? Tak wielkiego jeszcze nie widziałem. Musiał należeć do protoplastki, która być może nadal żyje. Musisz ją odszukać. Jeśli znaleziona przez ciebie krew okaże się za słaba, musimy mieć mocniejszą próbkę w gotowości. Tak na wszelki wypadek.
Okej. No, także ten. Ciekawostki, ciekawostki widzę u ciebie też. E, dobra, co my tu mamy? Lecimy dalej z tym, co to jest. Ciekaw jestem, jak będzie ten z tymi ryskami, kurde, jeszcze tutaj. A, ile tu mamy? You currently have sto osiemdziesiąt osiem procent na fire mam. Dobrze, spoko. Eee, Okej. sto osiemdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt osiem mam. sto pięćdziesiąt osiem na poison, sto sześćdziesiąt osiem. No kurde, ja kompletnie tego nie rozumiem, nie? Tyle mieć poisona i kurde dupa, nie? Que pasa? Que pasa? To... Zangar. No co to jest? Po... Tak. Po... Kłe. Po... Kłe.